Dzień dobry wszystkim. Dawno nic nie nagrywałem. Szybki update'ik baniaczka przed pracą. Glony szalejące, zielone, jakieś paskudne nity odeszły. Co zrobiłem? No zrobiłem tak, jak pisaliście w komentarzach. Dziękuję wszystkim za pomoc. Z fosforem zjechałem do zera. Podmiankami zaciemniłem akwarium na 4 dni. Nic tu się nie świeciło. Później wyrównałem parametry. No i pomału stopniowo lampy poszły w ruch. Nie od razu wszystko naraz. Jakieś takie zielone naloty na tej czerwonej Ludwigi też odeszły. No zobaczymy, co będzie dalej. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za pomoc w komentarzach. Przydało się. O, widzę tutaj. Chyba im wrzucę jeszcze kosteczkę mrożoną. Jeszcze by se podjadły. No, proszę Cię bardzo. Musi się nagrać. Szukają jeszcze jedzonka. Glony tam zawsze jakieś są. Jeszcze nie widziałem akwarium bez glonów. Zobaczymy. Poradziłem sobie z tymi nitkami. Teraz będę działał w kierunku zjechania z GH i pozbycia się podłoża, które podwyższa mi to GH. Jakaś kreska się odbija, ale trudno. No i gitara. Odjedziemy trochę. O, tak, tak, tak. Dobrze. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Niedługo może coś nagram. Mam nadzieję, że się nic złego nie wydarzy. Parametry wody muszę kontrolować. Wiadomo, azot, fosfor trzymać na odpowiednich poziomach, żeby się tutaj mi coś znowu nie popsuło. Dziękuję i pozdrawiam.